Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, dzisiejsza Ewangelia opowiada nam historię tego, jak do Jezusa został przyprowadzony głuchoniemy. I Pan Jezus uzdrawia tego człowieka, uzdrawia go ze jego dolegliwości. Postarajmy się popatrzeć na dzisiejszą historię i odnaleźć tam samych siebie. I zapraszam odnaleźć samych siebie w tych dwóch obrazach. Pierwszy obraz to jest obraz tych ludzi, którzy przyprowadzają głuchoniemego do Jezusa. To, to są osoby anonimowe, ale ważne jest to, że oni szukali Jezusa, szukali Jego obecności. I jak popatrzymy na Ewangelię według świętego Marka, my znajdziemy tam mnóstwo osób, którzy szukają obecności Pana Jezusa. Szukają tej obecności i przynoszą swoje sprawy, swoje trudności, przynoszą chorych, osoby chore, osoby opętane do Jezusa. Oni szukają Pana Jezusa. Nawet przypomnijmy sobie początek Ewangelii według świętego Marka, kiedy to Jezus udaje się na modlitwę, a Piotr z uczniami go szukają. I później, kiedy Piotr odnajduje go, pyta, mówi do niego: wszyscyśmy Ciebie szukali. Wszyscy chcieli tej obecności Pana Jezusa. I tu warto samych siebie zadać, do samych siebie postawić to pytanie, czy ja szukam obecności Pana Jezusa? Gdzie mogę Go odnaleźć? Myślę, że my znamy odpowiedzi na te pytanie. Ale także warto tu zauważyć, że oni przychodzą, te osoby przychodzą do Jezusa i przynoszą, przynoszą swoje sprawy tych ludzi, te trudności. Także my możemy przychodzić do Jezusa i przynosić te sprawy i On nas wysłuchuje. To jest niesamowicie ważne. My możemy siebie odnaleźć także w tym drugim obrazie. Możemy odnaleźć siebie w tym obrazie tego głuchoniemego. Popatrzmy na ten obraz głębiej. On nie słyszy i nie mówi. Słychać, słuchać i mówić to są dwie podstawowych umiejętności w nawiązywaniu relacji z innymi ludźmi. To znaczy, jeżeli ktoś nie słyszy i nie mówi, tak, takiej osoby bardzo ważko, bardzo ciężko stworzyć relacje z inną osobą. Ciężko podtrzymywać te relacje. I my możemy popatrzeć w tej osobie, tego głuchoniemego, osobę, która ma zawalone relacje międzyludzkie. I mu bardzo ciężko z tym.
Co robi Pan Jezus? On bierze go na bok i dotyka go. Dotyka jego uszy, dotyka jego, e, jego języka. Święty Augustyn, kiedy mówi o sakramentach, o misteriach, on mówi, że to jest właśnie obraz e, świętych sakramentów. Jest to obraz Eucharystii. Kiedy to my przychodzimy na Eucharystię i słuchamy Słowa Boga, Słowo Boga. I to Słowo dotyka naszych uszu. I także przyjmujemy tą komunię, przyjmujemy Eucharystię, która dotyka nas, naszego wnętrza. I to nas uzdrawia. I święty Augustyn przedstawia to jako taki dowód na to, że potrzebujemy mszy świętej, potrzebujemy Eucharystii, i nawet jeżeli nie widzimy w tym sensu, nie widzimy sensu w tym, żeby co w niedzielę chodzić na Eucharystię, to ten sen, sens jest, dlatego że Pan Jezus ma możliwość dotknąć nas, dotknąć na naszej głębi, dotknąć naszej osobowości i uzdrowić te nasze relacje. Drodzy bracia i siostry, popatrzmy na siebie. Popatrzmy, czy szukamy obecności Pana Jezusa. Kogo my przynosimy do Pana Jezusa? I czy pozwalamy się dotknąć Panu Jezusowi? Czy dajemy taką przestrzeń w swoim życiu, kiedy to Słowo Boga i Eucharystia mogą nas dotknąć? Amen.